Cześć, z tej strony Świder Mateusz. Dzisiaj zajmiemy się pierwszym tematem, a mianowicie szybkością. I spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy tą szybkość można poprawić. Na początek zacznę od tego, że napisałem post na ten temat i odsyłam Was na Facebooka i stronę internetową Winballa. Tam znajdziecie bardziej szczegółowy tekst. W tym filmiku postaram się go streścić w miarę możliwości. Temat podzieliłem na dwie części. W pierwszej części zajmę się teorią i zrozumieniem tego zagadnienia, a w części drugiej bardziej praktyczne rzeczy, czyli strona treningowa, metodyka, metody, jak to szybkość trenować. Ok. Więc dlaczego taki temat? W środowisku sportowym niestety nadal krąży takie przekonanie, że szybkość to tylko genetyka i albo ktoś się z tym urodził, albo już szybki nie będzie. No i tutaj nie do końca się z tym można zgodzić, ponieważ owszem, jest w tym ziarnko prawdy. Na szybkość składają się też parametry genetyczne, których nie do końca możemy wytrenować, ale dzieli się na tyle rzeczy, gdzie od strony technicznej, jak i motorycznej możemy na nią spokojnie wpływać, poprawiać i jest to zdolność trenowalna, tak jak wszystkie inne zdolności motoryczne. Dobrze. Definicji Wam nie będę podawał, bo pewnie większość zna. Na co ta szybkość się dzieli? Ponieważ często jest tak po macoszemu przedstawiana jako po prostu szybkość. Szybkość to szybkość i tyle. Ktoś jest szybki albo nie. A dzieli się na kilka aspektów. Pierwszym to jest przyspieszenie, następnie prędkość maksymalna, poruszanie wielokierunkowe, gdzie wyróżniamy planowane zmiany kierunku, zwinność oraz bieg tyłem i hamowanie. I to hamowanie bym też mocno wyróżnił, ponieważ sobie przyrównujemy tą sytuację do samochodu bez hamulców. No raczej by się nim nie przyspieszali. Spowodowałoby to wypadek i targnęlibyście się na własne zdrowie. I tak samo jest z zawodnikiem na boisku. Zawodnik, który nie umie bezpiecznie, ekonomicznie hamować, z każdym takim zadaniem, gdzie musi wyhamować, jest narażony na kontuzję. Parametry, które się na tą szybkość składają. Predyspozycje genetyczne, tu wyróżniamy rodzaj włókien mięśniowych, odpowiednia masa i skład ciała, jak to mówią, tłuszcz nie lata, czyli odpowiednio niski poziom tkanki tłuszczowej i odpowiedni poziom masy mięśniowej. No tak jak widzicie, wśród sprinterów nie wyglądają jak maratończycy, tylko trochę tej masy mięśniowej na sobie mają. I tutaj nie mówimy o przesadnym budowaniu tej masy mięśniowej, ale jednak jakiś tam poziom jest wymagany.
Dalej, zdolności motoryczne, odpowiedni poziom siły relatywnej, izometria, ekscentryka, koncentryka, czyli cała gama, wysoki poziom siły reaktywnej, RFD, czyli tempo wzrostu siły, sprawny mechanizm fosfagenowy, czyli tu już wchodzimy na szlaki metaboliczne, zwinność, czyli aspekt decyzyjny, czyli ta reakcja na bodziec nam nieznany. Mechanika sprintu i tutaj musimy zaznaczyć odpowiedni poziom mobilności, ponieważ jeżeli nie mamy jakichś odpowiednich wymaganych zakresów ruchomości w stawie skokowym, biodrowym czy piersiowym odcinku kręgosłupa, no to nie osiągniemy odpowiedniej mechaniki biegu. Oczywiście nie każdy musi biegać tak samo, ale do jakiegoś tam poziomu umownego powinniśmy się zbliżać przynajmniej. A bez tego nie osiągniemy jakichkolwiek wytycznych w tym temacie. No i co za tym idzie, odpowiedni wzorzec lokomocji oraz w zależności od fazy tej szybkości, odpowiedni czas kontaktu z podłożem. Fajne stwierdzenie doktora Mike'a Younga. Sprint jest bardzo złożonym zadaniem motorycznym, który wymaga powtarzalnego włączania i wyłączania niemalże wszystkich mięśni ciała. No i to jest taka sól szybkości. Dlatego tak jak widzimy, jest to umiejętność, a nie rzecz, którą otrzymaliśmy wraz z mlekiem matki. No i ciężko tak naprawdę wyróżnić, która z faz jest najważniejsza, bo tak naprawdę każda ma miejsce podczas meczu piłkarskiego i każda jest na tyle ważna, że warto skupić się podczas treningu na jej kształtowaniu i poprawie. Przyspieszenie, czyli każdorazowy start po wyhamowaniu czy zmianie kierunku, występuje praktycznie w każdej sytuacji meczowej lub większości tych sytuacji. Hamowanie, tak jak już zaznaczyłem na początku, jest być może niezbędne do całej reszty, ponieważ porównajmy sobie to do samochodu bez sprawnych hamulców. No takim samochodem raczej prędzej czy później spowodujemy wypadek i uszkodzimy siebie lub kogoś innego. Tak samo piłkarz na boisku, który nie umie odpowiednio hamować bezpiecznie i efektywnie, jest narażony każdorazowo przy takiej czynności na uraz, kontuzję. No a poza tym będzie wolniejszy przy zmianie kierunku. Poruszanie wielokierunkowe z naciskiem na zwinność to agility, czyli reakcja na bodziec. Nam nieznany, więc to warto w treningu wdrożyć, ponieważ często jest strasznie jednokierunkowe i tylko zawieramy reakcję na bodziec słuchu, czyli wszelkie komendy, start, stop, a brakuje tej reakcji wzrokowej. Prędkość maksymalna, Tutaj prosta sprawa, podłączanie się bocznych obrońców skrzydłowych, kontratak zespołu, powrót i powstrzymanie kontrataku przeciwnika. Czyli wszędzie, gdzie piłkarz może rozwinąć swoją prędkość na odcinku większym niż 20 metrów, ponieważ dopiero wtedy ta prędkość maksymalna następuje. No i mam nadzieję, że podobało Wam się. To już na tyle. Tak jak mówiłem na początku, odsyłam Was po resztę materiału na Facebooka i stronę internetową. Ode mnie to tyle. Dziękuję i widzimy się niebawem. Pozdrawiam.